Kuchnia to inwestycja na lata. A gdyby tak przetestować ją przed zakupem? Witaj w salonie jazdy próbnej kuchni. Gotowa na przejażdżkę? Okiełznanie ergonomii to nie takie proste zadanie. Jesteśmy po to, by Ci w tym pomóc. Gdy czegoś brakuje Ci pod ręką, praca przebiega znacznie dłużej. Krótki dystans to podstawa. Tutaj nauczysz się, jakich błędów lepiej nie popełnić. Weź ze sobą plan kuchni i ustaw ją wspólnie z naszym ekspertem, a przekonasz się, czy będzie Ci w niej wygodnie. Daj sobie więcej przestrzeni. Z dobrym doradcą odkryjesz nowe możliwości. Poznaj pięć stref funkcjonalnej kuchni i złotą zasadę trójkąta roboczego. Elektryczne wspomaganie to tylko jedna z wielu opcji. Kusząco praktyczne. Kuchnia to nie tylko szafki. Będziecie korzystać z niej przez lata, więc ważne, by była dobrze zaprojektowana. Doradzimy, zaplanujemy i sprawdzimy Twój projekt w praktyce, od układu po zawartość szuflad. A gdy będziesz zadowolony, otrzymasz szczegółowy plan swojej nowej kuchni do wykonania przez Twojego stolarza. Reszta jest już tylko dodatkiem. Umów się na bezpłatną jazdę próbną i ustaw kuchnię swoich marzeń.